Siemaneczko, witajcie. No i <clears throat> ja jestem Sagi, a to jest prezentacja serwera, którego już zaprezentowałem w poprzednim odcinku. A dziś wam zaprezentuję, co zostało zmienione oraz co zostało dodane. A więc tak, mamy tylko na razie świat pierwszy. W poprzednim odcinku mieliśmy S2, S3. No teraz tylko S1 jak na razie. Dodaliśmy miksturki, znaczy no, są miksturki, które jeszcze tak za bardzo nie działają, bo nie widać ich tutaj, ale jeżeli walczymy, może zaprezentuję. 70 tysięcy, 7 tysięcy, co ja też gadam. Zaatakujmy sobie kogoś. 7400, bo nam dodało tutaj 5% z tego. I tak samo z miksturką, no z miksturkami, tak jest, dobra. Są eventy, jak na razie Epic Event dzisiaj, bo jest otwarty serwer. Dobra, tutaj widzicie. W ogóle to jest serwer hard. Jest dosyć, dosyć ciężko. O, są też tutaj dodane losowe tła. Generator, o, grzybki widać i itemki dostajemy. No jest to chyba na razie najlepszy serwer polski. Tak się mi chociażby wydaje. Pozdro. Już takie levele. Trzeba to jeszcze zmniejszyć chyba. Tak mi się wydaje. Dobra. Ja tu za bardzo sobie nie gram, widzicie, jak normalny gracz. No i co? Jeszcze tutaj lochy. Dostajemy za klucze, otwieramy. I jeszcze jest WC, który od setnego levela działa i też musimy mieć klucz. I myślę, że to jest na tyle. Jeszcze tutaj arena, losowy przeciwnik. Kilka bugów tam naprawiliśmy. No i to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Myślę, że się film wam spodobał. A jeśli tak, no to nie zapomnijcie o tej łapce w górę oraz jakiegoś tam komentarzu. Dobra. Ja się z wami żegnam. No i cześć.